Dzień dobry, witam Was dzisiaj w niedzielę i zapraszam Was serdecznie na nowego vloga. Zaraz mój głos dojdzie do siebie, tylko się ogarnę. Eee, muszę umyć włosy i zabieramy się zaraz za śniadanie. Zobaczcie, zużyłam ostatnio, akurat jakoś tak się złożyło, że dwie buteleczki perfum. Tych używałam przez ostatni rok, dostałam je na urodziny. Bardzo fajny taki zapach na co dzień. I tutaj Lancôme La Vie est Belle, jeden z moich <laughs> ulubionych. Alex budzi w tle Pawła. I zabieram się za poranną pielęgnację. Tutaj ostatnio sobie zrobiłam takie miejsce, gdzie po prostu mam szybki dostęp do rzeczy, które aktualnie używam, aktualnie testuję. Są to produkty od Health Labs Care. I powiem Wam, że no trochę już sobie ich zużyłam. Coś tam mogę o nich powiedzieć. Na ten moment mi się fajnie sprawdzają. Natomiast ostatnio mam jakiś wysyp tutaj, tutaj, tutaj. Mam nadzieję, że fajnie wyrównają koloryt skóry. Słucham! No to chodź. To jest pilna sprawa, zapraszam. Czuję się poniekąd, jakbym oglądała ten serial, ponieważ Paweł zaczął oglądać Stranger Things i opowiada mi, co się dzieje, natomiast ja nie chcę tego oglądać, ponieważ boję się takich filmów. Dla mnie to jest zbyt takie, wiecie, podchodzące pod horror. Także teraz zobaczę tylko kawałek sceny, a resztę mi dopowiesz, nie? A tobie się podoba ten serial?
Tak, bardzo, no.
Wkręciłeś się, nie?
Tak.
Dobra, no to pokazuję. Biorę kompa i zabieram się za e, końcówkę vloga, a w zasadzie Get Ready With Me, które nagrywałam dla Was ostatnio. A dostałam dar od losu, dlatego że jestem sama i chcę sobie nagrać właśnie voiceover. Więc tak, Alex pojechał do moich rodziców na chwilkę, na godzinkę, bo tam są też dzieciaczki mojej siostry, więc oni się tam chwilę pobawią. Paweł wziął mi je autem i będzie ją usypiał, więc no myślę, że mam jakąś godzinkę. Sobie to wszystko szybko ogarnę. Wczoraj też robiłam właśnie tutaj, już zobaczcie. Jak wy oglądacie ten film, to, to Get Ready jest już na kanale, więc możecie sobie zobaczyć. O, tutaj zobaczcie podczas edycji. I myślę, że wyszło fajne, także gdzieś tutaj też Wam zostawię przypominajkę, to sobie możecie obejrzeć.
Zaczyna się rozpogadzać, więc postaram się jak najszybciej skończyć, co mam do zrobienia i szykuję się, idziemy na jakąś kawkę na miasto. Jest już prawie przed dwunastą, ja jestem dalej w piżamie, ale chciałam na maksa wykorzystać ten czas, jak jestem sama. Zajęło mi to jeszcze półtorej godziny, więc teraz się szykuję, przepotwarzam i zaraz zobaczycie mnie w wersji glam. Zanim będzie glam, to jeszcze trzeba powiesić pranie. Robiłam ostatnio porządki w szafie. Jestem bardzo dumna z tego, jak wygląda teraz moja szafa. Mam sporo rzeczy do sprzedania i prawdopodobnie teraz w tym tygodniu będę je wystawiać jakoś na Instagramie. Tym razem nie na Vinted, a na Instagramie. Ehm, także możecie tam patrzeć, też będzie kilka rzeczy takich pomici, em, jakaś mata, ona się już na niej nie bawi i tego typu rzeczy, jak kilka ubranek. No ale zobaczcie, wszystko pięknie wisi, mam też poukładane w szufladach. Torebki, stroje do ćwiczeń, piżamy, wszystko ma swoje miejsce. Już troszkę się <laughs> zrobił nawet bałagan, ale było pięknie przez chwilę. Ja jestem już wyszykowana, pokażę Wam, co dzisiaj mam na sobie. Ubrałam sobie koszulę z Zary. Nie, z H and M. Koszula jest z H and M-u, torebeczka Pinko, zegarek Samsung Galaxy Active dwa chyba, z tego co pamiętam. E, ostatni mój nabytek, czyli okulary. Szukałam białych, fajnych okularów i pierwszy raz kupiłam coś w tym sklepie Half Price. Czekajcie, bo nie ma ostrości. I to są okulary marki Moschino. E, dorwałam je naprawdę w fajnej cenie, są piękne. Zaraz Wam pokażę, jak wyglądają na mnie. Do tego kolarki z Zary i klapeczki to jest Born. Także już Wam pokazuję z okularami, jak to się prezentuje. O, w ten sposób. I lecimy na kawkę na miasto. Odbieramy jeszcze Aleksa od moich rodziców i działamy. Zostańcie dzisiaj do końca vloga, dlatego że będę mieć Wam do pokazania bardzo fajny gadżet dla dzieci. Myślę, że Wam się spodoba. Aleks jest zachwycony. Ostatnio chce tylko w takiej aranżacji zasypiać. Bardzo nam to też pomaga, ponieważ śpi w swoim pokoiku, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni, dumni. Zwiększa to też komfort naszego snu zdecydowanie. No ale to zobaczycie na końcu.
Tak, tak mocno mi robili. No, a mnie to bolało tak, bolało, że nawet nie mogłem zdążyć do domu. Do domu, mama.
I, i to w szpitalu tak miałeś?
Tak.
Mhm. No ale byłeś bardzo dzielny, wiesz, bo ja widziałam.
Tak, no.
Co nie?
Tak, troszkę było.
Pierwszy przystanek zmączeni. Bierzemy kawkę, Paweł bierze krosanta. Ja Wam tyle razy zachwalałam te krosanty, ale powiem Wam szczerze, że trochę mi się przejadły na ten moment, więc biorę tylko kawkę. Siemanko.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dla mnie będą trzy makaroniki.
Dobrze.
Będzie pistacja, słony karmel i Aleks, ty chciałeś truskawkę, tak? I truskawka.
Na wynos, tak?
Tak, i kartą będę płacić.
osiemnaście będzie? Można zbliżyć?
Truskaweczka też.
Bardzo?
Dziękuję bardzo.
Miłego dnia, do widzenia.
Do widzenia. Mamy pyszne makaroniki. Ja sobie wzięłam słony karmel i pistację. Dla Aleksa jest truskawka. Proszę. Chciałam Wam powiedzieć, że ostatnio nie wiem, co się dzieje, ale jestem jakąś taką sierotą, <laughs> że cały czas w coś wchodzę. Idę na przykład, uderzam się w futrynę. Wczoraj z Micią na rękach e, potknęłam się o ten podest taki z Ikei i zobaczcie, co sobie zrobiłam na nodze. To już dzisiaj wygląda lepiej. Strach po domu chodzić, naprawdę. Cały czas gdzieś ostatnio się uderzam, więc muszę uważać. Ostatnio też w Biedronce uszkodziłam sobie paznokcia u stopy, więc... O. Znalezione w torebce wspomnienie z wesela. Paweł mi zaproponował, że mi urozmaici vloga i zrobi salto.
Co? A tak.
Chcecie to zobaczyć? <laughs> Nie chcę takich atrakcji. Ale na vlogach z wakacji mówi, że zrobi do basenu. Także zachęcam Was do oglądania, jeśli takowe w ogóle powstaną, ale raczej tak. Przyszliśmy pod moją szkołę podstawową. Tutaj jest boisko, plac zabaw, no i wzięłam sobie rolki. Każdy będzie robił coś dla siebie. Paweł ma piłkę, Aleks pójdzie na plac zabaw, a ja właśnie zaraz się przebieram, tylko nie przemyślałam tego, <laughs> że jestem w koszuli, ale trudno. Mija zasnęła, więc ja zakładam rolki i będę jeździć. Kurczaczek śpi, a mama bierze rolki. A Aleksiu, ale musisz mieć kask.
Tata, ja...
Presja, co?
Tata! Tata!
Ty, Oskarku, jeździsz na rowerku?
Tak.
Z pedałami, co nie?
Ale ja go, ja go dostałem z jakiejś okazji.
A ty, Aleksik, pożyczyłeś rowerek Oliwce? Chyba z okazji urodzin mi się wydaje, wiesz?
Ale ja nie mam rowera, więc muszę twój pożyczyć.
Jeden, dwa,
Cześć Oliwcia! Czyj to rowerek?
E, Aleksa.
Pożyczył ci?
Tak.
Super, ma dzwoneczek. Chrzestny uczy jeździć na dwóch kółkach. Super, Aleks.
Jej.
Osiedlowe fryty na koniec dnia.
Dobrze, siądź sobie, misia. I oglądaj.
Spróbuj moi.
Co?
Zamawiałyśmy z siostrą takie bluzki w Zarze. Właśnie odebrałam, bo mi przywiozła do rodziców, jak byliśmy na obiedzie. O, tu jakieś. I mam jedną taką, drugą taką. Co wy tam robicie? Także fajne, będą na wakacje nasze. Na pewno zabiorę, jeszcze bielutkie. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest marka Aurelis. To właśnie o tym gadżecie mówiłam w pierwszej części filmu, a jest to gwiezdny projektor, który zamieni Wasz sufit w kolorową kosmiczną otchłań. Na żywo to robi taką robotę i naprawdę ja byłam pod ogromnym wrażeniem. Do zestawu otrzymujecie pilot, dzięki któremu możecie zmieniać tryby działania tego projektora. Możecie włączyć gwiazdy, mgłę, możecie zmienić kolor tej mgły i szybkość obracania tych efektów. Zaletą tego projektora na pewno jest też energooszczędność, wysoka jakość wykonania, jest to idealny pomysł na prezent. I tutaj tak naprawdę ja mówiłam o dziecięcym pokoju, ale są też sytuacje, w których on się super sprawdzi, jak wieczorny odpoczynek w domu do oglądania filmów, do stworzenia sobie romantycznego klimatu, do imprezy jako kula dyskotekowa. No i jak najbardziej ja Wam polecam do pokoju dziecięcego, do usypiania dzieci, czy do stworzenia właśnie im fajnego klimatu. Mam też dla Was kod rabatowy Glami dziesięć na dziesięć procent rabatu na zakupy w sklepie Aurelis. Projektor u Aleksa w pokoju już zyskał swoje miejsce, dlatego że jest włączany codziennie. No i nawet chciałam pożyczyć mojej siostrze, żeby puściła mm, te efekty swoim dzieciom, ale no, tak jak Wam mówię, korzystamy codziennie, więc nie ma kiedy. Ale będzie to na pewno fajny prezent właśnie na jakieś urodziny czy na święta. Zostawiam Wam link w opisie. My jak zwykle się powłóczyliśmy, powłóczyliśmy, wróciliśmy wreszcie do domu. Teraz przed nami kolacja, kąpiel i taka rutyna wieczorna. Ja się z Wami żegnam, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Buziaki, pa pa!